To jak wygląda ten najczęściej spotykany, najbardziej popularny karaczan prusak? Ma trzy pary odnóży, ma takie wąsy, jak to niektórzy lubią nazywać, czyli takie czułki, nazwijmy to. Jest bardzo szczupły, bardzo chudy i ma też jajeczka. Te jajeczka to jest taki jakby taki twardy pojemnik, który można by było zgnieść i jest taki bardzo kruchy, więc tak to mniej więcej wygląda. Tak wyglądają też te najczęściej spotykane karaczany, aczkolwiek są innego rodzaju też karaczany, większe, szczególnie gdzieś w dużych miastach się pojawiają, także, także jak najbardziej to nie tak, że tylko prusaki istnieją. A swoją drogą w niektórych rejonach w kraju na prusaki mówi się Rusy. To bardzo ciekawe. Zastanawiałem się nad tym, bo nawet w Ameryce mówi się German cockroaches, czyli po prostu też prusaki, tak? <laughs> Jakby nawiązując do kraju Niemcy, ale z drugiej strony być może jest to w jakiś sposób związane też z zaborami. Tak, taka luźna myśl, że może gdzieś w tych miejscach, w przestrzeniach, gdzie był zabór <laughs> ruski, no to te, też nazywa się to Rusy, a tam, gdzie był zabór niemiecki, to Prusy. Ale to taka bardzo luźna, bardzo luźne przemyślenie. Także gdzie znajdziemy karaczany, prusaki w naszym mieszkaniu? Mogą być tak naprawdę wszędzie, ale najczęściej będą w miejscach, gdzie może być jakaś wilgoć. Po karmę, po jakieś tam rzeczy mogą sobie dojść i pójść. Natomiast bardzo lubią właśnie miejsca wilgotne, czyli będzie to łazienka. Szczególnie lubią miejsca, w których są jakieś nieszczelności, z których mogą się napoić. Też pod umywalką w kuchni, czyli ogólnie kuchnia to też jest takie miejsce, które, które bardzo lubią. Też zauważyłem, że upodobały sobie miejsca za lodówką, czyli jest taki zawsze obszar pod lodówką w zasadzie. Bardzo często nikt tam nigdy nie zwraca uwagi, co tam się dzieje i to jest też dlatego fajne miejsce dla nich. Przy czy pod mikrofalówką. To są takie miejsca, w których często możemy je spotkać. Oczywiście jakieś szczeliny, jakieś miejsca takie zacienione, których na co dzień powiedzmy nasze oko nie może znaleźć. Także to są takie typowe miejsca, ale tak jak mówiłem, nie oznacza to, że nie znajdziemy ich gdzie indziej. To nie jest, nie jest taki insekt jak w przypadku pluskiew, które lubią po prostu być w okolicy żywiciela, czyli osoby, która śpi w danym łóżku. To nie jest tak czy z molami odzieżowymi, że będą gdzieś w pobliżu, nie wiem, na, naszej odzieży. Chętniej na pewno będą w miejscu, gdzie na przykład może nam się coś wysypać, czyli na przykład w spiżarce, jak najbardziej tak, to jest też dobre miejsce dla nich, gdzie mogą po prostu się pożywić. I jak najbardziej mogą bytować w pionie, to znaczy gdzieś tam być cały czas, poruszać się i nawet sobie bytować właśnie na pionowej ścianie. Oczywiście, jeżeli jest jakaś tam na niej chropowatość i jak najbardziej mogą tam gdzieś tam oczekiwać na kolejny czas, w którym będą mogły pójść na rzecz.